Cześć, mam na imię Jarek, a mieszkam w Chinach od jedenastu lat. Tydzień się złamał, czwartek, zbliżamy się wkrótce do weekendu, będzie coraz e, weselej. Weekendy to jest jednak, jak w Stanach, najbardziej ulubiona część tygodnia. E, dzisiaj trochę pogadam do siebie i do Was o, o interesie, o mentalności i o tym, jaka jest różnica i w czym tkwi sukces Chińczyków. Ostatnio tak zebrało mi się bardzo dużo klientów polskich, którzy kontaktują się ze mną. Dziękuję za kontakty, za zaufanie. Proszę o cierpliwość, bo tych e-maili jest trochę. Jest też trochę takich problemów, które musimy rozwiązać. Jak jest komunikacja z rodakami, wymaga troszeczkę jak gdyby edukacji, czy powiedzmy przekładania z chińskiego na nasze albo z ichniego na, na polskie, bo to nie jest ta sama kultura, nie ta sama kolebka kulturowo tradyc- i tradycje, nie te same biznesowe. Jednym z ciekawych aspektów, które też zauważyłem w waszych komentarzach i również zauważyłem wśród znajomych Chińczyków, czy to średnia klasa, czy to dziedziczki, czy panicze. Chińczycy podchodzą do wszystkiego bardzo praktycznie, to jest raz, czyli robią to, co się opłaca. Nie marnują czasu na eksploracje jakieś, które nie przyniosą wymiernego efektu. Robią coś, co jest bardzo często sprawdzone, coś, co jest często już coś gdzieś robi, usprawniają jedynie, czy ewentualnie znajdują lepsze dojścia. Przykładem jest mój kolega, zrobię film, stworzył potężne imperium, robił zabawki składane z kawałków drewna z, z brzozy, z białej brzozy. No cudowne to jest. Jak to poszukacie dobrze w filmach, to znajdziecie jego produkty na wystawie na którymś z moich filmów. I on właśnie kooperuje z polskimi producentami, ale jak naj, najwięcej to sprzedaje, sprzedaje do, do U S A. Bardzo, bardzo obrotny. I o co, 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 co chciałbym wam powiedzieć, co zaobserwowałem, jedną taką wspólną zaletę, albo inaczej wspólną um, mentalność, którą Chińczycy mają. Chi, Chi, Chińczycy są bardzo konsekwentni w tym, co robią. Może to nie przynosić natychmiastowych efektów, może to nie przynosić efektów finansowych od ręki, ale bardzo konsekwentnie wykonują jakiś określony plan. Czy to jest plan drobny, czy to jest plan duży, czy średni, po prostu go kontynuują. I zauważyłem, że prędzej czy później to się zamienia w efekty. Zresztą patrząc na moją działalność tutaj również hobbystyczną, dlaczego zaczęło się od hobby, chiński biznes, teraz już sześć pracowników w biurze, portfel prawie trzydziestu, dwudziestu, trzydziestu klientów i z Polski, i z U S A, jak i również no, zaczynają się pojawiać na horyzoncie tuzy globalnej gospodarki, które zaufały mi. Skąd to się bierze? Ja naśladuję dokładnie Chińczyków i dokładnie tak, jak oni to robią, jak oni się zachowują yy, i jak oni postępują. Oni nie marnują czasu na... Zauważyłem często, rozmawiając z rodakami, czy w postaci e-maili, czy w postaci rozmów telefonicznych, na niepotrzebne rozgadywanie się, czy niepotrzebne spędzanie czasu na y, niepotrzebnymi szczegółami. Ostatnio rozmawiałem nad, z importerem e, torebek e, i z galanterii skórzanej, takiej bardzo ładnej, takiej bardzo artystycznej. No i on bardzo dużo czasu, bardzo dużo czasu skupiał się i tłumaczył mi, jaki on, że on ma, osiąga sukcesy na rynkach U K, jak to wygląda w U K, jak to wygląda w Niemczech. I to ja właśnie myślę, że tutaj jest może błąd e, troszeczkę w syntaksie logiki myślenia, że za dużo czasu spędzamy nad tym, co już wiemy, a nie rozwijamy się w tym kierunku, w tym, czego nie wiemy. Także powiem Wam, że kilka naszych e-maili było, no, spędziliśmy i parę rozmów telefonicznych nad tym, jak wygląda jego wizja świata. Czyli um, nie krytykowałbym tego jako eurocentryczność, ale po prostu jako no, brak otwarcia się na praktyczne otwarcie na, na Chiny, czyli otwarcie na naukę, mówiąc wprost. Tego na pewno nam brakuje, to jest raz. Dwa, następną rzeczą jest e, e, mentalność nasza w porównaniu do mentalności chińskiej. Jesteśmy bardzo e, debatującym narodem. Debatujemy nad e, możliwościami, debatujemy nad umiejętnościami, debatujemy nad możliwościami. Szukamy wyjścia zamiast iść polską, prostą drogą. Chińczycy są do bólu, do bólu przewidywalni, idą prostą drogą bez żadnego debatowania ani szukania jakichś skrótów czy kombinacji. Ja myślę, że tutaj są przez to są właśnie tacy, um, osiągają tak duże sukcesy na polu czy to biznesu, czy produkcji, gdyż wyznają trochę taką amerykańską zasadę: if ain't broken, don't fix it. Czyli nie szukaj niepotrzebnych, e, e, niepotrzebnych drzwi i okien, kiedy masz szeroko otwarte e, wrota e, wejściowe. To jest bardzo fajna sprawa. Trzecia sprawa. E, Chińczycy nie ograniczają swojego horyzontu myśleniem o polityce. E, tak jak ktoś mądrze w komentarzu napisał, ludzie, którzy wstają do pracy, wsiadają do samochodu, nie mają czasu myśleć o polityce, o rządzie czy o debatowaniu. I to jest prawda. Oni nie interesują ich takie drobne właśnie rzeczy. Natomiast w rozmowie z rodakami bardzo słyszę dużo utyskiwania, skarżenia się, czy wręcz ostrego ataku, czy to na system, czy Czy to na sytuację polityczną, czy to na jakieś kłopoty związane. Otóż Chińczycy całkowicie traktują jak powietrze, traktują jak pogodę politykę, systemy polityczne, bo nie mają kompletnie wpływu na to, zresztą jak każdy z nas. I czy to jest w Ameryce, czy to jest w Chinach, zwróćcie uwagę, smog dzisiaj jest duży, zaraz luknę ile, ale gdzieś koło sto sześćdziesiąt A Q I będzie, bo która godzina jest? Jest jedenasta sześćdziesiąt sześć. Już po lunchu, dzisiaj wcześniej lunch zjadłem, także um, dosyć będzie ciekawy dzień, bo dużo roboty dzisiaj, tak się właśnie składa. Ile jest A Q I? Już patrzę. Ostatnimi dniami widać to A Q I, że gospodarka ruszyła, to znaczy to ten smog, bo yy, widać po prostu w powietrzu to, jak to wygląda. Wracając właśnie do dalej, dalej do naszego biznesu. Właśnie Chińczycy nie myślą o rzeczach, na które nie mają wpływu. Tak, sto pięćdziesiąt pięć, sto sześćdziesiąt A Q I, sto sześćdziesiąt dziewięć już nawet, wow, to nawet nieźle, sto sześćdziesiąt dziewięć, dobra. Także jest troszeczkę tego smogu. Ja to czuję jako astmatyk, także wy pewno nie czujecie. Wracając do naszej dyskusji biznesowej, właśnie skupiają się też na bardzo mocno Chińczycy na synergii. Czyli inaczej, oni nie szukają, jak wykorzystać kogoś w biznesach wspólnych, czy tam w jakichś tam planach. Oni szukają, jak wykorzystać siebie wzajemnie, żeby osiągnąć coś troszeczkę więcej, czyli na przykład łączą swoje wysiłki w kierunku, żeby zbudować coś troszeczkę większego. Ostatnio rozmawiałem z producentem rur i producentem stelaży i doszli do wniosku, że zaczną atakować rynki rur wydechowych aftermarket. Także razem jakoś doszli do właśnie takiej synergii. To jest właśnie taka ciekawa sprawa, synergia. Oni coś troszeczkę jak gdyby protestancko, chociaż mają daleko do protestantów. Ich po prostu cieszy inny sukces i potrafią się, jeśli mają cel, potrafią się zjednoczyć. Wiem, że ktoś tam parę razy powtarzał mi w komentarzach e, od spółki, mówiły jaskółki, od czego są spółki. Powiem wam tak, dużo przysłów polskich jest bardzo dobrych, bardzo mądrych, ale dużo przysłów polskich jest też przestarzałych, które nie mają zastosowania w nowoczesnym świecie. Także sprawa o jaskółkach no, i spółkach jest, no, wśród Chińczyków nie znajduje zastosowania. Chińczycy wręcz preferują spółki, gdyż to powoduje taką jak gdyby formę synergii. Następna sprawa. Chińczycy są bardzo proaktywni, a nie reaktywni. Proaktywni w tym sensie, że jak on ma plan, on wykonuje ten plan, on tam nie patrzy, że podatek będzie taki, że koszt eksportu będzie taki, on się o tym będzie martwił na samym końcu. Na samym końcu, czyli nie wiem jak to, nie wybiegają przed powóz, nie wybiegają przed konie, czyli powiedzmy mają produkt, produkują produkt. Ostatnio widziałem wyciskarkę do soku do, dla winiarzy, do jabłek, gdzieś tam wyciskają, e, eksportują, nie wiem czy to była Czy to Stany, czy to gdzieś w Argentynie, czy w Chile, no nie pamiętam, bo nie wchodzi mi do głowy. Ich nie interesują dodatkowe, końcowe problemy, jakie mogą zaistnieć. Oni inaczej nie widzą problemu, są bardzo proaktywni, czyli tak, mają produkt, robią produkt, projektują produkt, rozmawiają z klientem cały czas. Dopiero jak przychodzi czas eksportu, certyfikacji, cenia i tak dalej, w tym momencie są reaktywni. Zauważyłem natomiast my, rodacy, Polacy, zresztą sam jestem Polakiem, dumnym z tego zresztą bardzo, e, jesteśmy e, e, bardzo reaktywni. Reagujemy na takie rzeczy typu no, świnie na, na, na Wiejskiej, czy ten rząd w Polsce, czy popis P O S L D i tak dalej. To niestety rzutuje bardzo na naszą efektywność, jak i również progresywność biznesową. Ja przynajmniej tak to widzę. Ja tego nie widzę może jako przywary, ja to po prostu obserwuję jako zachowanie. Stąd też zabiera nam bardzo dużo czasu. Jeszcze jedna rzecz. Jesteśmy ogromnie drobiazgowi. My, rodacy, jesteśmy ogromnie drobiazgowi. Jak już wspominałem wcześniej, rozmawiałem, przepraszam, że pociągam nosem, ale schodzi mi powoli to przeziębienie. Rozmawiałem z klientem, który będzie wysyłał tam produkty spożywcze i mu mówiłem, słuchaj, nowe dokumenty wchodzą w Chinach i wszystkie dokumenty wchodzą w wersji elektronicznej, czyli przychodzisz, składasz dokument w maszynie, ona skanuje ci, wrzuca na system i już tam system sobie sztuczna inteligencja rozgryza. I mówię, nie stosuj żadnych kursyw, pogrubień, jakichś kurczę artystycznych form, faktur czy bill of lading, bo to zacznie nam komplikować i przedłuży nam, yy, yy, przedłuży nam proces certyfikacji. I właśnie tutaj wychodzi ta drobiazgowość. Pytania, a po co, a na co, a bo mu nie trzeba czegoś takiego jak do Japonii wysyła, bo mu nie trzeba do Korei. I w tym widzę właśnie naszą drobiazgowość, która niepotrzebnie ogranicza nas, ogranicza nas mentalnie. Ja tylko nie mówię tutaj o małych przykładach, mówię też o dużych przykładach. W dużych przykładach, bo rozmawiam z dużymi firmami. W dużych firmach pracują tacy sami ludzie jak ja i ty i wy. Stąd też przekłada się to na zachowania i na, i na, i na reakcje niektórych, e, e, niektórych procesów. Także nasza drobiazgowość jest po prostu, um, no, jakby to powiedzieć, niesamowicie spowalniająca nasze efekty i wysiłki. Co jeszcze, co jeszcze ciekawego jest? Zaczynamy proces bez końcowego planu, czyli powiedzmy tak, nie wiemy, jak wygląda nasz proces końcowy. Wszystko jest na zasadzie, a jakoś to będzie, a kontenerek pchniemy. Wszystko bez jakiejś poważniejszej analizy, bez poważniejszej analizy, czy na ile nas stać, nie mierzymy naszych sił na zamiary i to takie wszystko jest na, na próbę. A to nie jest poważne podejście. Chińczycy nie robią nic na próbę.
E, robią coś, ale najpierw się poważnie nad tym zastanowią, a później już idą za ciosem. Często zdarza mi się, klient wykona jakiś ruch, zapłaci za serwis, coś tam się stanie, a później pff, cisza. Dzwoni do mnie ostatnio Chińczyk, mówi: ty słuchaj, te ciastka były bardzo dobre, ale oni się już nie odzywają. Dzwonię do klienta i mówię, no czego nie wysyłacie tego kontenera ciastek do, do Chińczyków, no nie, jak wysyłaliście ostatnio co miesiąc. A, bo mamy klienta Araba i on bierze trzy kontenery miesięcznie, już Chińczyka nie obrobimy. No widzicie, takie właśnie myślenie jest. I tu właśnie przegrywamy. Tu przegrywamy bardzo mocno i nie tylko e, e, z Chińczykami, ale przegrywamy też z całym światem. Z całym światem, szczególnie właśnie, e, szczególnie właśnie z takim podejściem. No i następna sprawa, kompletny brak otwartości na zmiany. Kompletny, czyli nie szlifujemy swoich umiejętności, nie szlifujemy swoich, nie, nie rozwijamy się w sensie, że nie sprawdzamy nowego prawa, nie sprawdzamy nowych dokumentów eksportowych, nie sprawdzamy, co się zmienia na świecie, nie podążamy um, głównymi trendami, opieramy się na tym, co powie sąsiad, co powie Kowalski, co powiedzą pod Zieleniakiem. Oczywiście przesadzam i koloryzuję, um, ale w porównaniu do Chińczyków tak to nie ma. Chińczycy nikogo się nie słuchają, słuchają się tylko siebie, ewentualnie mamy, taty czy żony. To jest jedna sprawa. Druga sprawa, są bardzo decyzyjni po przemyśleniu swoich wszystkich planów. Trzecia sprawa, widzą cel końcowy, czyli widzą światełko w tunelu, do którego dążą. No i następna sprawa, są konsekwentni. Jak zaczynają wysyłać, o, o, ale wywalili tutaj, następna stacja metra będzie. Wycięli tutaj masę drzew i proszę, będzie metro. Następna stacja, już tutaj wydzierają, pójdą fundamenty pod tą galerią. Ta galeria była pusta, kompletnie pusta, ale pewno chcą ją ruszyć i stąd też stacja metra. Tu się ogromny wybudował amerykański Westin, potężny hotel. Tam chyba mają siedemset pokoi, z tego co mi mówiła dziewczyna, bo był nabór. Przyjęli <clears throat> jakąś dziewczynę z demoludów z centralnej Europy. I pewno po drugiej stronie, tam gdzie stoi dźwig, to pewno będzie też następna stacja metra. Niesamowite. Wracając właśnie do tego właśnie biznesu, są konsekwentni, wykonują wszystko i nawet jeśli to jest powiedzmy jedna paleta wysyłana, rozmawiam z jednym kolegą, który wysyła jakieś routery cyfrowe do, jakie, do jakiegoś odbiorcy. On jest dużym producentem serwerów i routerów, chyba tak to się nazywa, nie wiem, poprawcie mnie. Ten, ten jego klient gdzieś tam w Estonii czy na Litwie, on wysyła normalnie kontenery tego po całym świecie, bo on robi takie, o tutaj jest trzecia stacja metra. I on robi kopię chyba Huawei'a tych, tych routerów, serwerów i on to wysyła kontenerami, ale do tego klienta gdzieś tam Litwa, Estonia, coś takie te kawałki, wysyła jedną paletę. Pilnuje tego klienta, wysyła tą paletę niezależnie od tego, że to jest mały klient, ale ta paleta idzie miesiąc w miesiąc i ten sklep, bo to jest chyba jakiś sklep internetowy, sobie to sprzedaje i pilnuje i kultywuje tego klienta. Często też, jak zauważyłem wśród klientów, jak Chińczycy coś kupują, wśród klientów króluje zasada cztery razy Z. Zamów, zapłać <clears throat> i nie zawracaj głowy. Zaraz to było, jak to było? Zamów, zapłać, tak, trzy Z. Zamów, zapłać i nie zawracaj głowy. Tak, dokładnie. I, i, i po prostu nie ma takiego jak Chińczycy follow-up, wysyłania e, informacji, maili, rozmawiania na WeChacie, kontynuowania dyskusji, a, a, jakoś utrzymywania tego kontaktu z klientem, mimo że nie kupuje. Ja obserwuję moje dziewczyny w biurze, one codziennie wysyłają do klienta e-mail, cześć, jak się masz, es em es-a, WeChat, WhatsAppa. WhatsApp nam tutaj kuleje, ale starają się utrzymać kontakt, także jest cały czas ten, <clears throat> w dobie koronawirusa właśnie ten dwadzieścia cztery godziny na dobę kontakt z klientem jest bardzo ważny. Za chwilę będę dojeżdżał do, muszę wziąć sobie kawę tutaj i kupić ciastka dziewczynom w fabryce, będę dojeżdżał do fabryki. Następny film będzie z fabryki, a tyle na tyle. Pozdrawiam wszystkich mocno we wszechświecie i na świecie. Dziękuję za oglądanie. Cieszę się za komentarze. Wasze komentarze są cudowne. Dużo bardzo wesołych komentarzy, dużo komentarzy pełnych humoru. Jesteście fantastyczną widownią. Do usłyszenia.